Panie i Panowie Radni, szanowni mecenasi kultury, szanowni mecenasi sportu. Siedlce to miejsce, gdzie żyje się coraz lepiej i coraz piękniej. Wielki wpływ na jakość życia w naszym mieście ma sport i kultura. Rada Miasta, chcąc uhonorować osoby i firmy, które pomagają, które sponsorują sport i kulturę, uchwaliła już w 2007 roku tytuły mecenasa siedleckiego sportu i mecenasa siedleckiej kultury. A w 2011 roku Złotego Mecenasa Siedleckiego Sportu i Złotego Mecenasa Siedleckiej Kultury. Mecenas sportu i mecenas kultury to nagrody honorowe. Wręczane są co roku. W tym roku wręczamy laureatom za 2020 rok. Szanowni Państwo, dzięki ciężkiej pracy i zaangażowaniu wielu osób, organizacji, instytucji kultury, władz samorządowych, nasze miasto stało się silnym ośrodkiem kulturalnym na mapie nie tylko Mazowsza, ale i Polski. Prężnie działające ośrodki kultury zachwycają wszystkich wysokim poziomem artystycznym spektakli oraz ilością organizowanych imprez. Cieszy nas także szeroki udział mieszkańców w życiu kulturalnym naszego miasta. Wielka to zasługa w tym wszystkim naszych dzisiejszych laureatów. Szanowni mecenasi kultury, już teraz składam Wam serdeczne gratulacje z tytułu otrzymania szczególnego wyróżnienia, tytułu Złotego Mecenasa Sportu, Złotego Mecenasa Kultury, przyznawanego przez Radę Miasta. Bez Państwa pomocy życie kulturalne w naszym mieście byłoby o wiele uboższe. Dziękuję Wam za Waszą pomoc, za Waszą hojność, za to, że tak chętnie wspieracie siedlecką kulturę. Szanowni Państwo, wszystkich nas fascynuje fenomen współczesnego sportu, angażującego miliony ludzi na całym świecie, wywołującego niewyobrażalne wręcz emocje. Urzeka nas jego piękno i nieprzewidywalność. I cieszy nas, że taki wielki sport mamy także w Siedlcach. Dzięki ofiarności sponsorów, dzięki decyzjom władz samorządowych, dzięki ciężkiej pracy zawodników i trenerów, sportowcy odnoszą wielkie sukcesy.
Rugbiści grają w najwyższej lidze rozrywkowej. Siatkarze z powodzeniem występują w pierwszej lidze, piłkarze, siatkarki w drugiej lidze. Odradza się koszykówka męska. W sportach indywidualnych wspaniałe sukcesy odnoszą narciarze Rawy, lekkoatleci czy przedstawiciele sportu walki. I wielka w tym zasługa naszych dzisiejszych laureatów. Szanowni mecenasi, już teraz składam Wam serdeczne gratulacje z tytułu otrzymania tytułu mecenasa siedleckiego sportu i złotego mecenasa siedleckiego sportu. Dzięki Waszej ofiarności, dzięki Waszemu zaangażowaniu mamy w Siedlcach wiele wspaniałych imprez, a sportowcy odnoszą wiele sukcesów. Dziękuję Wam za wielkie sportowe emocje. Dziękuję za chwilę radości i dumy, gdzie nasi sportowcy zwyciężali na wielkich zawodach, gdy nasi sportowcy sięgali po mistrzowskie tytuły. Dziękuję Wam bardzo.